Cześć, z tej strony dommanu, a dzisiaj porozmawiamy o najlepszych trikach w F C dwadzieścia sześć. Sztuczki są fajne, bo służą nie tylko do zabawy, nie tylko pozwalają strzelać piękne bramki, ale przede wszystkim pomagają nam zdobyć przestrzeń na murawie w sytuacjach, gdy nie damy rady obiec zwyczajnie przeciwnika albo zagrać piłki do partnera z drużyny. Prosta kiwka w absolutnie standardowych sytuacjach typu wznowienie gry z rożnego pozwala nam dosłownie wedrzeć się do bramki przeciwnika, więc osoby, które trików nie używają albo robią to bardzo sporadycznie, bez wątpienia sporo tracą. Tylko że wiele sztuczek jest mało efektywnych, a będąc na początku grudnia wyklarował nam się już absolutny trikowy top w tej grze, więc dzisiaj, tak jak ma to miejsce co roku, przygotowałem dla was moich pięć najbardziej skutecznych trików, z których korzystam najczęściej. Powiem tylko, że poza tą topową piątką znalazł się u mnie step over, który klasycznie pozwala nam chociażby przyspieszyć, osłaniając jednocześnie piłkę. Nowy Rainbow, bo ten trik jest szalony i pozwala zdziałać cuda, no ale nie można jednak korzystać z niego jak na zawołanie. Oraz zaawansowana ruletka, pozwalająca szybko zmienić kierunek biegu w taki sposób, że nie narażamy się zbytnio na wytrącenie z równowagi przez przeciwnika. Partnerem kanału jest X T B, polska aplikacja inwestycyjna, w której pracują moje pieniądze. Rejestrując się z kodem KARTO możecie uzyskać kurs zarządzania finansami od podstaw. Na początek miejmy to z głowy. Free Touch Roulette. To się chyba nie zmieni. Ta sztuczka przewija się w mojej topowej piątce niemalże od momentu pojawienia się w grze i póki co nic nie wskazuje na to, by mogła ona stąd wypaść. Jednym z podstawowych atutów tego triku jest fakt, że dalej mało kto go używa i ja nawet nie pamiętam, kiedy widziałem ostatnio ten zwód wykonany przez rywala, więc zaczynając go wykonywać, przeciwnicy często nie wiedzą, co się dzieje, co to za taniec i przede wszystkim jaka będzie pozycja wyjściowa naszego zawodnika po tym tańcu z piłką. No a ona jest taka, że gdy podamy piłkę chociażby do napastnika wewnątrz pola karnego, który stoi tyłem do bramki, no albo bokiem, w taki sposób, że nie ma jak oddać strzału, to wykonanie tego zwodu z miejsca tworzy nam niemalże stuprocentową sytuację bramkową, więc warto korzystać z tego triku, bo korzyści, jakie on niesie, są wciąż całkiem spore. I ja sam, nawet tylko w ostatnich mistrzostwach, zdobyłem kilka dobrych bramek właśnie po Free Touch Roulette. Dalej, Berba Spin, a raczej jego brak, to znaczy sam Berba Spin, znany w tej serii już od kilkunastu lat, nie jest obecnie tak skuteczny jak jeszcze na przykład w FIFA jedenaście. Bo owszem, z pomocą tego triku da się czasem wykręcić przed rywalem, ale jeśli trochę źle ocenimy odległości między piłkarzami, to nasz zawodnik odbije się od przeciwnika jak od ściany, no i stracimy piłkę, więc Berba Spin sam w sobie jest ok, ale bez rewelacji. Natomiast wykonanie Berba Spina i anulowanie Tego triku, zanim wykona go piłkarz, to jest prawdziwa petarda, czyli robimy berba spina i zanim nasz zawodnik zdąży wykonać trik, klikamy L jeden plus L dwa, wychylając przy tym lewy drążek w satysfakcjonującym nas kierunku. To, co po takiej kombinacji dzieje się na murawie, to jest dosłownie znęcanie się psychiczne nad naszymi rywalami, bo każdy już wie, jak wygląda podejście do berba spina i gdy widzi rozpoczęcie wykonywania tego triku, odpowiednio ustawia się do przejęcia piłki. No ale gdy my nagle podczas tego zwodu gwałtownie zmienimy kierunek biegu, w głowie oponenta pojawia się error i pozwala nam to zdobyć tyle przestrzeni, że często można już później robić co chcemy, włącznie z penetracją pola karnego. Anulowany berba spin jest więc trikiem, który tak naprawdę nie zostaje wykonany, ale realnie tak kręci naszymi przeciwnikami, że nie mogło zabraknąć go w tegorocznej piątce. trzy. Ball roll. No cóż, taka podstawa zwyczajnie musiała tutaj być. Trik tak zaawansowany, że w rzeczywistości wykonalibyśmy go ze złamaną nogą, podpierając się na kulach. No a więc, bez względu na to, gdzie gramy i kim gramy, nie trzeba nawet myśleć, czy sterowany przez nas piłkarz potrafi zrobić to przetoczenie piłki, które daje nam sporo korzyści, tak jak zawsze, bo pomijając ten aspekt, że to machnięcie drążkiem pozwala nam odsunąć się od rywala, przytrzymać piłkę, czy być punktem wyjściowym do wielu innych zaawansowanych sztuczek, które po ballrollu zyskują na swej mocy, no to także jest to zwód, którego użycie zawsze stawiał naszego zawodnika piłkę w tej samej pozycji, a więc wykonanie ballrolla przed solidnym podaniem albo przede wszystkim przed strzałem finezyjnym znacznie podnosi naszą szansę na skuteczną finalizację akcji. Ball roll to jest zagranie, które już wykonuje się automatycznie. Wielu z nas robi go nawet o tym nie myśląc, no i to tym bardziej wstawia go do top pięć. Dalej, Open Up Fake Shot, czyli znowu sztuczka, którą wykona każdy, no i niby fake shot jak fake shot, ale jednak jakiś inny, jakiś z większym zamachem, z większą dynamiką i solidniejszym wypuszczeniem piłki, co powoduje, że jest on skuteczniejszy, a jest to zagranie proste jak mało które, bo wszystko co robimy to przytrzymanie L jeden, wychylenie lewego drążka w interesującym nas kierunku i wykonanie przy tym klasycznego fake shota. No i co tu dużo mówić, to proste zagranie pozwala mijać nam rywali w każdym obszarze boiska, wystawiając sobie jednocześnie przy tym piłkę do dalszego biegu, dryblingu, strzału czy podania. Wielką zaletą tego zagrania jest też na pewno to, że obrońcy sterowani przez S I nie potrafią sami z siebie zbytnio na nie reagować, więc jeśli widzimy, że rywal nie przełącza się na zawodnika postawionego przed nami, wystarczy zakręcić się przed nim z użyciem tego fake shota, no i będzie szybko pozamiatane.
Natomiast zamykając naszą listę, jako piąty pojawił się na niej Flair Nutmeg, czyli generalnie żadna nowość. Ten trik był bardzo skuteczny w F C dwadzieścia pięć i jest skuteczny także teraz, bo ta szybka zmiana kierunku biegu sprawdza się zwłaszcza, gdy biegnąc rozpędzeni na skrzydle chcemy zejść nieoczekiwanie do środka pola, zostawiając przy tym kryjącego nas obrońcę w lesie. No chociaż oczywiście tym zwodem da się sporo zdziałać także w środku pola, czy nawet wchodząc w pole karne, no ale tam jest on nieco mniej intuicyjny. W każdym razie jest to szybki trik, prosty do wykonania, a bardzo skuteczny. Nie mniej niż we wspomnianej F C dwadzieścia pięć i to może jeden z tych powodów, dlaczego wielu graczy uważa, że obie te produkcje tak naprawdę zbytnio się od siebie nie różnią. Tak czy siak, tak wygląda moja tegoroczna lista pięciu najskuteczniejszych sztuczek. Warto się ich pouczyć, by mieć je w zanadrzu, no ale też warto wykonywać je z rozsądkiem i trzymać jak węża w kieszeni na wyrafinowaną okazję. Bo jeśli rozpoczniemy mecz robiąc w kółko anulowanego Berbaspina, rywal prędzej czy później ogarnie, co my kombinujemy i to zagranie straci nieco na swej mocy. Ale jeśli z tym zwodem wyjedziemy w dogodnej akcji, na przykład po raz pierwszy w czterdziestej minucie, wprowadzi on tyle chaosu, że rywal nie będzie wiedział, co się dzieje, nie będzie wiedział, co robić i w efekcie zrobi co najwyżej pod siebie, więc wszystko z umiarem i wtedy mieszając między sobą te sztuczki, bez wątpienia wykorzystamy je na sto procent. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!